Opowieści Ariel. <laughs> Rozbujam się jeszcze wyżej i wyżej. <laughs> Prawie jakbym latała.
I ogon Ariel znowu zaczyna się mienić.
Widzicie ten kolor? To radosny migot. Ogon Ariel zmienia się tak jak kameleon. Chyba napiszę na ten temat cały rozdział.
<laughs> Jeśli chcesz, to zaśpiewam ci piosenkę
o moim ogonie. Doskonale.
Płetwastycznie! Nie mogę się doczekać.
Mój magiczny ogon ma taką w sobie moc, że zmienia często wygląd na kolory różne lśniąc. Wystarczy tu mały gest, gdy przytulam was, zaczyna już świecić się. Tak! Niczym złoto mieni, mieni, mój ogon się mieni. Może mieć wiele, wiele przepięknych odcieni. Mój ogon się mieni. Kiedy mam pod górkę i wszystko idzie źle, to paskudny humor zmienia jego kolor też. A gdy mam wesoły głos, jak lubię spędzam dzień, zaraz widać po mnie to <laughs> po ogonie. Mieni, mieni, mój ogon się mieni. Może mieć wiele, wiele przepięknych odcieni. Mój ogon się mieni. Kiedy wpadam na pomysł taki, że ho, ho, gdy zaświta myśl, niech mnie morski prąd ma to. Wtedy ogon mieni, mieni, mój ogon się mieni. Może mieć wiele, wiele przepięknych odcieni. Mieni, mieni, mój ogon się mieni. Może mieć wiele, wiele przepięknych odcieni. Mój ogon się mieni.
Felix, wszystko załapałeś?
Tylko nie zdążyłem zrobić notatek. Zaśpiewasz to drugi raz.
<laughs>